Witam Państwa. Trzeci dzień maja, święto Konstytucji. Gościem rozmowy przy oknie jest profesor Józef Koredczuk, historyk prawa, profesor nauk społecznych, wykładowca akademicki, Uniwersytet Opolski. Witam ponownie, panie profesorze.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
To w takim razie wróćmy do Konstytucji. Oczywiście króciutko przypomnijmy, autorami, twórcami był król Stanisław August Poniatowski, Ignacy Potocki i Hugo Kołłątaj. I wie pan, przeglądając materiały źródłowe, ciekawa sprawa, że ta konstytucja uchwalona została, bo przecież nie wszyscy w tamtym Sejmie czteroletnim byli za tą konstytucją, prawda? Że ta konstytucja została uchwalona przy nieobecności przeciwników. Tak sobie to wyobrażam, że kierownictwo Sejmu wykorzystało, że oni jeszcze nie zdążyli wrócić ze świąt wielkanocnych, szybko podsunęli, przegłosowali, jest.
No tak też w rzeczywistości było, no proszę państwa, no to jest być może pierwsza konstytucja, która nie do końca zgodnie z przepisami formalnymi została uchwalona, ale niestety nie jedyna.
Aha.
No bo chociażby no, konstytucja kwietniowa, do której wielu polityków no dzisiaj też wraca, no cieniem się na nią rzuca, można powiedzieć, ten też właśnie uchwalenia. Co by nie gadać o konstytucji P R L u, bo on się od czci, od wiary odsądza, ale ta okazuje się od tej strony bez zarzutów została przyjęta. Ten. Także no, tu po prostu no, tego typu chwyty no niestety są do dziś.
Do dziś.
No chociażby pamiętamy przeniesienie obrad do, do sali kolumnowej.
<laughs> Do innej sali, prawda?
Ten, no, także ten.
Panie profesorze, proszę wyjaśnić tak ludzkim językiem, czym jest konstytucja?
No, konstytucja, myślę, że no, chyba wszyscy już to z, z tym się zgodzą, jest to najwyższy akt prawny w danym kraju, do którego aczkolwiek najrzadziej się odwołujemy.
Okej.
Ale co nie znaczy, że on nie ma znaczenia. Ja myślę, że no, on zawiera pewne zasady. Tak jak no, mamy w, w życiu, można powiedzieć, pewne zasady etyczne, moralne, dla których czasami gotowi jesteś poświęcić życie, tak samo okazuje się, mimo że konstytucja ma najbardziej ogólny charakter, też właśnie ma z tego, mimo to, decydujące znaczenie dla państwa. No nieprzypadkowo z tego też powodu jest najwyżej, stoi w hierarchii źródeł prawa, mimo że ma najbardziej ogólny charakter.
Okej, ale jest to taki szkielet, taki zarys.
Tak.
Tam nie ma rozwiązań dokładnych, precyzyjnych, prawda?
Bo nie może być. No, konstytucja, jak to mówię, nie jest śmietnikiem, do którego wszystko można wrzucić. Był kiedyś pomysł na wzór konstytucji R F N, by właśnie święta kościelne jako dni wolne od pracy właśnie także zawrzeć, tak jak w Konstytucji Republiki Weimarskiej. Ten. No to mówię, można byłoby, no ale potem okazuje się, ktoś inny by rzucił pomysł, że to, że to, że to i ta konstytucja z, no, z tych dwudziestu, z dwustu trzydziestu paru artykułów, ona by się rozrosła do książki.
Ale brak tych szczegółowych rozwiązań w konstytucji Powoduje, że jest dowolność interpretacji.
No tu niestety tak.
I, i siada pięciu Polaków i pięciu na dany temat ma inne zdanie.
Zgadza się, no i niestety może powiedzieć, no zwłaszcza, że no, yy, brakuje no, kultury politycznej naszym politykom, bo oni przede wszystkim no, decydują o tym, czy konstytucja yy, jak jest interpretowana i jak jest przestrzegana. Może powiedzieć ten.
Mhm. E,
Yy, yy, Proszę Państwa, ja podaję zawsze swoim studentom, co by się w naszym kraju działo, że gdyby tak jak w Wielkiej Brytanii nie było e, konstytucji spisanej. My mamy spisaną i proszę popatrzeć, jakie mamy kłopoty e, odnośnie tego, czy niektórzy uważają, że nie jest przestrzegana, inni, że jest przestrzegana. A gdyby było takie w Wielkiej Brytanii, to aż boję się pomyśleć. A to dlatego, że no, proszę Państwa, no, Brytyjczycy jednak no, wyprzedzają pod względem kultury no, nas przynajmniej o te dwieście lat. Może za dwieście lat my także już będziemy się podobnie zachowywać kulturalnie jak...
rozumiem. Czyli gdyby nie było tej konstytucji, nawet tego szkieletu, to w kraju panowałby chaos.
Oczywiście, że tak. No, tu proszę popatrzeć, że no, prace nad naszą konstytucją trwały bardzo długo. Przecież mhm. ponad osiem lat, można powiedzieć, no, to jest, no, powiedzmy sobie, niejako nasza tradycja.
Mhm.
No, w okresie międzywojennym to tylko dlatego, mam na myśli konstytucję marcową, tylko dlatego, że no, już no, Rosja radziecka nawet z tego zaczynała po trochę jakby no, kpić, mówiąc, że co to za kraj, on nie zasługuje na suwerenność, skoro nawet po tylu, tylu lat dyskutują i ciągle nie mają konstytucji.
A panie profesorze, jakie niebezpieczeństwo kryje się za tą różnicą interpretacji różnych przepisów konstytucji? Bo kiedy zaczynał się, zaczynała się ta cała zawierucha wokół konstytucji, łamania, jak twierdziła opozycja konstytucji, to eksperci mówili, jeszcze dzisiaj zwykły Polak tego nie odczuje. Ale brak poszanowania prawa za kilka lat odbije się i wyczuje to także Polak. No, tak próbuję znaleźć porównanie między łamaniem konstytucji a łamaniem prawa, na przykład bezpieczeństwa i higieny pracy w kopalni. Bo okazuje się, że po raz kolejny przyczyną tego nieszczęścia w ostatnich wydarzeniach w kopalni były te czujniki, które wskazywały różne wskazania metanu, że kazano pracownikom pracować dłużej, górnikom. A więc brak poszanowania dla litery prawa powoduje ogromne nieszczęścia.
Ja radziłbym politykom i tym, którzy nami rządzą, by jednak nie, nie lekceważyć zwykłych obywateli, bo jednak uważam, że świadomość prawna Polaków zwiększa się.
I to pozytywnie oceniam to zjawisko. No nie traktujmy wyborców no, jako tak, otóż to, no jednak no, oni coraz bardziej są, może powiedzieć, świadomi.
Jak przygłupów, przepraszam bardzo.
No tu przykładem tego jest właśnie, że nie godzą się na takie traktowanie młodzi, bo, bo młodych się ciągle traktuje, jakby to były dzieci przedszkolne, a przecież okazuje się, mamy na myśli tych, którzy już mają prawa wyborcze.
Właśnie, chciałem pana...
To nie, jak, mimo że dany młodzianek ma osiemnaście czy dziewiętnaście, to nie znaczy, żeby go inaczej traktować jak tego, który ma sześćdziesiąt lat.
A panie profesorze, jak reagują pańscy studenci na pewne zjawiska, które rozgrywają się w polskim parlamencie dzisiaj?
Może powiedzieć. No, jest tu poważny kłopot, bo okazuje się, no, oni czasami, no właśnie, walą, no, że uczycie nas inaczej, a potem praktyka jest inna, może powiedzieć.
Walą prosto z mostu, tak? No właśnie.
No bo przecież chociażby, no, mamy słynny kazus no, e, pana prezydenta Dudy, który wykorzystał właśnie tutaj no, e, ogólnikowość konstytucji odnośnie prawa łaski, które mówi, że jest jego prerogatywą.
Mhm.
Ale oczywiście sięgając do kodeksu postępowania karnego, można powiedzieć, no, tam jest, wynika jasno, że no, prezydent z tego prawa łaski powinien skorzystać dopiero wtedy, gdy wyrok jest prawomocny. A skorzystał no, w sytuacji osób, gdzie te, jeszcze no, nie miały one takiego wyroku prawomocnego.
I wszyscy...
I my oczywiście, można powiedzieć, jako teoretycy, można powiedzieć, a nie politycy, oczywiście tłumaczymy to prawo łaski w ten sposób, że można, powinno się do niego skorzystać dopiero gdy ten wyrok jest prawomocny, już no, że tam się nic nie zmieni. No a potem oni mówią, ale no a prezydent tak. Może powiedzieć.
No ale jeśli głowa państwa robi to, co robi, to potem się trudno dziwić, że na samym dole jedzie pijany rowerzysta i mówi, a co mi zrobicie?
No to tu to mówię, to nie jest zarzut nawet do głowy, bo on interpretuje przepisy na swoją korzyść. Może przecież no mamy chociażby no, no jest, tylko że, że
No ale prawo powinno być prawo. Nie można... Bo, bo, bo dzisiaj jesteśmy świadkami, że jak nam coś nie pasuje, to siup, zwołujemy w nocy, ciach, ciach, głosujemy i jest okej.
jest tylko, że no każdy, kto rządzi, pilnuje zakresu swojej władzy, może powiedzieć ten. I tu, no, tak jak w rodzinie, w małżeństwie od pierwszych chwil yy, związku, no toczy się walka o to, kto kogo, ten, tak samo i w państwie niestety. Mamy zasadę trójpodziału i każdy no, tutaj stara się no, pilnować swoich interesów, tych zwłaszcza prawnie zastrzeżonych.
Chciałbym, żebyśmy tą rozmową trafili do rozsądku rządzących, do elit, że my z drugiej strony ekranu telewizyjnego nie jesteśmy wcale tacy ciemni i głupi.
Nie.
I że cała nadzieja, obchodząc kolejną rocznicę uchwalenia Konstytucji trzeciego maja, że kolejna rocznica może sprawić, że za pięć dziesięć lat ta kultura polityczna, o której mówimy, będzie wyższa.
I nikt z nas nie będzie robił, <laughs> jak powiedziałem, przygłupów.
I ja zwłaszcza podkreślam wagę głosu wyborczego każdego spośród nas. Tu akurat się odwołuję, proszę Państwa, do dziejów swojej rodzinnej miejscowości, ale dziejów niemieckich. No, Brzeg Dolny za, z drugiej strony za Wrocławiem, no, gdzie okazuje się w tych małych miejscowościach już przed trzydziestym trzecim rokiem N S D P cieszy, cieszyło się bardzo dużym poparciem. I ci ludzie potem, może powiedzieć, właśnie wypominają, że oni byli wypędzeni przez Rosjan, to i tak dalej, może powiedzieć. Ale nie zdają sobie sprawy, że to, że musieli opuścić tę ziemię, to zależało właśnie kiedyś tam w trzydziestym trzecim roku, a nie w czterdziestym piątym, od tego, na kogo oni oddali głos, można powiedzieć.
<laughs> Zamieszał pan teraz strasznie.
No, że, że musieli cały swój majątek, dorobek, można powiedzieć, tą właśnie ukochany Vaterland opuszczać. Tu w Opolu, czy we Wrocławiu, czy jeszcze ten.
Czyli chce pan powiedzieć, że...
I to także właśnie świadczy na nasze współczesne wybory, które nas czekają.
Czyli co chce pan powiedzieć, że idąc do wyborów, najbliższych wyborów, mając tę kartę, zastanówmy się, wróćmy pamięcią jak było i zagłosujmy, tak? Właściwie.
No, oczywiście, że tak. Myślę, że no, e, chciałby każdy polityk, żeby no, jego wyborca no, właśnie nie był tym takim no, e, błędnym e, wyborcą, lecz świadomym ten. No, może powiedzieć, przecież mądrość polityków powinna się brać z mądrości ich wyborców, ten, no, których oni powinni słuchać.
No, ja
Ten.
bardzo dziękuję. Tyle na temat Konstytucji trzeciego maja. Bardzo dziękuję. Przypomnę, że gościem rozmowy przy oknie był profesor Józef Koredczuk, historyk prawa, profesor nauk społecznych, wykładowca akademicki z Uniwersytetu Opolskiego. Bardzo dziękuję, panie profesorze. Bardzo państwu dziękuję za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia za tydzień.
Dziękuję Państwu. Do widzenia.